Myślę, że każdy z nas ceni sobie niesamowicie poczucie bezpieczeństwa, bo to sprawia, że człowiek się rozwija, że w jakiś sposób jest mu w tym życiu, w tym świecie dobrze. Mówimy często, że ważny jest spokój. Czasami rozwijamy to i mówimy święty spokój. Nieraz ktoś, gdy trzeba zrobić jakiś wyjątkowy krok, mówi: dajcie mi święty spokój. Ale ten święty spokój, moi kochani, to chyba nie jest coś, co pasuje do naszego chrześcijańskiego życia, bo to jest takie odpuszczanie, rezygnacja, powiedziałbym nawet pewna bierność. Dajcie mi święty spokój to sygnał, że ja chcę zachować dystans, nie chcę się w coś angażować. Uczy nas to obojętności. Czy nie macie wrażenia, że właśnie takie nastawienie sprawia, że często omijamy sytuacje, w których moglibyśmy coś zmienić w naszym życiu albo w życiu innych? Święty spokój nieraz znajduje wytłumaczenie. A dlaczego ja to mam zrobić? A nie mam czasu, nie mam możliwości, nie potrafię, nie mam środków, nie jestem na to przygotowany. I tak rozmijamy się bardzo często w praktyce z przykazaniem miłości. Widzę głodnego, spragnionego, przybysza, nagiego, chorego, uwięzionego, ale cenię sobie ten święty spokój i zostawiam. Nie szukam możliwości, nie próbuję jakoś pomóc. Tak często zwyczajnie uciekamy, zachowujemy ten dystans, bierność, to co wspomniałem na początku, a nawet pielęgnujemy swoje lenistwo. Pamiętam kiedyś takie spotkanie na wizycie kolędowej, kiedy starsza kobieta, która była niedołężna, nie potrafiła wyjść z domu, zapytana przeze mnie, czy potrzeba jej jakiejś pomocy, czy może trzeba coś zorganizować, żeby ktoś przyniósł zakupy, może ugotował obiad, mówi: nie, proszę księdza, ja mam wspaniałych sąsiadów. Idę potem, bo to w bloku, do tych sąsiadów. Rzeczywiście małżeństwo, ludzie niewiele młodsi od tej pani, też siły nie mają, ale ugotują zupę, zaniosą. Jeżeli poprosi o zakupy, to zrobią, bo mają jeszcze siłę. Mogliby żyć w tym świętym spokoju, ale jednak czują się odpowiedzialni za swoją sąsiadkę.
Z życia świętego Marcina, patrona naszej parafii, znane jest jedno z takich słynnych wydarzeń, bo w tym całym życiorysie, w tej hagiografii świętego Marcina legenda miesza się z faktami. Nie wiemy, ale warto do tej historii się odwołać. Otóż znana jest opowieść, jak święty Marcin u bram miasta zobaczył żebraka, który prosił o jałmużnę i dzieli się z tym żebrakiem częścią swojej żołnierskiej opończy. Gdzieś próbowałem doczytać i faktycznie rzymscy żołnierze w IV wieku mieli na sobie kawał ciężkiego, ciepłego sukna, jeszcze tym bardziej, gdy udawali się w jakieś rejony, gdzie aura była niesprzyjająca, to ta opończa mogła być jeszcze większa. I on odciął kawał tej opończy i dał temu biedakowi. Następnej nocy temu pogańskiemu żołnierzowi ukazał się Chrystus okryty płaszczem, kawałkiem tego płaszcza żołnierskiego, mówiący do aniołów: to Marcin okrył mnie swoim płaszczem. Jak opowiadają hagiografowie naszego patrona, to był przełom w jego życiu, życiu poganina, żołnierza. Miał przecież usprawiedliwienie. Jestem żołnierzem, nie mam możliwości, nie wypada, jestem przeznaczony do czegoś zupełnie innego. Mógł powiedzieć nie teraz, bo jestem nieprzygotowany, a jednak zrobił krok w stronę miłości bliźniego. Krok, który zmienił jego życie, diametralnie zmienił to życie. Być może również zmienił życie tego żebraka, o tym nie wiemy, ale przynajmniej ta jedna noc pod okryciem tego kawałka żołnierskiego płaszcza była dla niego w miarę komfortowa. A Marcin ochrzcił się, opuścił wojsko, bo to nie korespondowało z jego wiarą. Zaczął wielkie starania o nawrócenie swoich rodziców, zaczął pobierać nauki u Hilarego, późniejszego świętego Hilariego z Poitiers. Został akolitą, potem diakonem, pustelnikiem, gdzie gromadził wokół siebie wielkie grono uczniów, a ostatecznie został wybrany przez lud jako biskup Tours.
Ten jeden krok sprawił, że nie było w jego życiu miejsca na święty spokój. On zrobił krok poza strefę swojego komfortu. Moi kochani, trzeba wyjść z tej przestrzeni swojego świętego spokoju, żeby faktycznie nie przeoczyć spotkania z Jezusem. Żeby nie rozminęła nas właśnie taka historia. To Ty, bracie, siostro, dałeś mi jeść, dałeś mi pić, okryłeś mnie, odwiedziłeś, umocniłeś. Tanie tłumaczenie nie przykryje naszej opieszałości, lenistwa, unikania konfrontacji z rzeczywistością. Święty spokój może być okazją do zaniechania dobra, dobra ewangelicznego, którego tak bardzo brakuje w naszej codzienności. I kochani, nie trzeba heroizmu. Święty Marcin oddał tylko kawałek swojego płaszcza. Nie wszystko, ale ta część tego płaszcza to było to wyjście z tej przestrzeni świętego spokoju i to był ten gest, ważny gest w stronę drugiego człowieka. Nie trzeba ogołocić siebie do zera. Ważny jest ten gest, słowo, krok w stronę drugiego człowieka. Czasami w stronę samego siebie, bo warto o tym pamiętać, że trzeba też zrobić dla siebie coś dobrego. Coś z tego ewangelicznego dobra należy się każdemu z nas. Bo gdy mówimy o miłości bliźniego, to warto wspomnieć, że w przykazaniu miłości Boga i bliźniego jest bardzo mocno podkreślone, jest mowa o miłości do bliźniego, którego trzeba miłować jak siebie samego. Moi kochani, zostawmy ten święty spokój i z tego dzisiejszego świętowania wyjdźmy ze świętym zapałem, żeby dostrzegać te miejsca, gdzie trzeba zadziałać, gdzie trzeba być, powiedzieć, wesprzeć. Może to chodzi o ten najbliższy krąg rodziny, przyjaciół, znajomych. Tak jak mówię, nie chodzi o wielkie rzeczy, nie chodzi o to, żeby się wyzbyć wszystkiego, ale żeby wyjść z otwartymi oczami i zauważyć tych głodnych, spragnionych, nagich, chorych, tych w potrzebie słowa, pomocnej ręki.
Święty spokój, chociaż rodzi jakieś poczucie bezpieczeństwa, to nie jest ewangeliczne przesłanie. Myślę, że warto z tej dzisiejszej Eucharystii wyjść ze świętym zapałem, żeby zauważyć, jak święty Marcin tego potrzebującego biedaka, jak to starsze małżeństwo, tę sąsiadkę, której nie miał kto przynieść zakupów. Jak rozglądniemy się wokół, to zobaczymy wielu takich, którzy czekają na słowo, na gest, na pomoc. I pamiętajmy, wszystko, co uczyniliśmy jednemu z najmniejszych, uczynimy Chrystusowi.